Dzisiaj budujemy dom, ale challenge jest taki, że mogę używać tylko pierwszego koloru wyświetlanego swatcha, czyli jakby spójrzmy sobie na przykład na podstawie fotela. Jak widzicie, mamy tutaj bardzo dużą ilość foteli, natomiast ja mogę wybrać tylko pierwszy, właśnie ten główny swatch. Nie mogę sobie wybrać tutaj i zrobić czegoś takiego, więc jest spore utrudnienie. Więc wiecie, na przykład jak chcę na przykład ten fotel mieć w czerwonym kolorze, to nie mogę, tylko no muszę mieć w żółtym po prostu, bo nie mogę tego drugiego swatcha postawić. Zatem muszę wybierać obiekty tak, żeby do siebie pasowały, no ale tylko po pierwszym swatchu, więc będzie interesująco, tak mi się wydaje. Okej, zbudowałem bryłę, jeszcze nic tutaj nie robiłem, jeżeli chodzi o swatche, tak ona wygląda, jeszcze w środku też nic nie rozstawiałem, więc jakoś tutaj wszystko będziemy musieli rozłożyć ładnie, ale na samym początku słówko dla naszego sponsora, dla sponsora tego odcinka. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Goodie, czyli nowoczesna, przyjazna i bezpłatna aplikacja mobilna oraz platforma internetowa, w której znajdziecie aktualne kody rabatowe, atrakcyjne oferty cashbacku, zniżki, kupony promocyjne, wyprzedaże i wiele innych. Pozwólcie, że przeniosę sobie to trochę na simsową rzeczywistość. W przypadku tego domu ustaliłem sobie, że będę miał 30 tysięcy na urządzenie go w całości. No ale jak macie 30 tysięcy na urządzenie całego domu w całości, to tak naprawdę każdy grosz, każdy simoleon w tym przypadku się liczy. I powiedzmy sobie, że chcę kupić sobie ten komputer, który kosztuje 3360 simoleonów. Kupujemy go i kupujemy go przy pomocy Goodie. Na Goodie cashback może sięgać nawet 30% wartości danego produktu. W przypadku komputerów jest to 3% w sklepach takich jak na przykład RTV Euro AGD. 3% z 3360 to jest, słuchajcie, 100 simoleonów. A jak macie ograniczony budżet, to 100 simoleonów jest to naprawdę dużo, więc dodajemy je sobie i już mam więcej. Jesteśmy zatem na stronie Goodie i poszukam tutaj jakichś ciekawych ofert na Simsy. Bo wiecie, tańsze Simsy plus cashback równa się jeszcze tańsze Simsy, więc cudownie. Jak sami widzicie, możemy zalogować się na kilka sposobów. Ja zaloguję się przez konto Google, bo to jest dla mnie najłatwiejsze. I tutaj możecie zobaczyć, jak wiele mamy sklepów, z których możemy uzyskać cashback. No dobra, ale ja sobie wyszukam Empik i jak widzicie, w przypadku Empika dla nowych użytkowników mamy aż do 20% cashbacku. Warto na Goodie zaglądać często, bo pojawiają się często super oferty z wysokimi cashbackami tak naprawdę w różnych markach, a nie tylko w Empiku. I przechodzimy sobie teraz do sklepu, wyszukujemy sobie Simsy 4 i mamy na przykład dodatek licealny lata za 150 zł. Odejmiemy od tego nasz cashback, czyli około 10 zł, więc wychodzi nam około 140 zł i mamy zaoszczędzone 10 zł na inne zakupy. Zatem ja zachęcam Was do zakupów poprzez Goodie i do wpisywania mojego kodu KOSMO123. W aplikacji możecie go wpisać w polu profil, a na stronie internetowej u góry macie tutaj użyj kodu. I tutaj możecie wpisać kod KOSMO123. Dla nowych użytkowników Goodie daje 10 zł na start, a jeżeli chcecie sobie to podbić do 20 zł, to właśnie możecie skorzystać z kodu KOSMO123 i wtedy macie już 20 zł na waszym koncie Goodie, a od 21 zł możecie wpłacać je na własne konto. Dobra, zatem zaczynamy. Zacznę od ogólnie ogarniania dachu i takich rzeczy. I najgorsze jest to, że na przykład kocham ten dach w wersji ciemnej, ale nie mogę go dać i by tu idealnie pasował.
Więc coś, co by wyszło nowocześnie i dobrze, to jest plan na ten moment. Ta blacha, okej, nie do końca, to chyba pójdę z tym, słuchajcie. I tak samo chciałbym dać tej czarne te wykończenia dachu, bo wyglądałyby tu idealnie, no ale niestety pierwszy swatch jest tylko biały. I więc muszę w ten sposób to zrobić. To wydaje mi się może... O nie! Nie mogę tego zmienić, już chciałem to zrobić, bo chciałem tu białe. No trudno, to <laughs> zostanie tak. Czas teraz zatem na elewację i ja myślałem, żeby zrobić tutaj coś białego i czarnego i jak jeszcze coś czarnego znajdę, to o, to jest ładne, to bym chciał w bieli najlepiej coś takiego, więc no, dam to, bo to jest pierwszy swatch, tak? I chyba pójdę w, <laughs> wiecie co, w takie płytki, bo one idealnie będą tutaj pasować, tak mi się wydaje. No i na razie to wygląda tak, ja ogólnie bym chciał, żeby tutaj było więcej akcentów ciemnych, więc może mi się uda, no to jest w sumie ciemne, wolałbym, żeby to było całe czarne, no ale nie mogę, więc, że tak powiem, pójdę z tym, co mam. No i jakaś ciemna podłoga to na pewno się znajdzie tutaj, tutaj, tutaj. Okej, nie jest źle, nie jest źle. I tu jeszcze chciałem zrobić taki jakby, wiecie, taras, coś w tym stylu, no nie? Kolumny w sumie, na szczęście kolumny są białe. Dobra, elewację mamy jako tako skończoną, więc czas zająć się oknami i drzwiami. Ja bym chciał bardzo, żeby były czarne, nowoczesne okna. Te są całkiem nowoczesne i są spoko. A tam na dole, no nie, to już wszystko w bieli i jeszcze jakieś czarne drzwi, to jest mój plan ogólnie. Na razie powiem wam, że to też nie są złe drzwi, niech wejdą tu. No i na ten moment to tak wygląda i ten dom zaczyna mieć powoli sens. No i nic, to tutaj na wyjście może tak zrobię, o, będą jasne, nie będzie ich aż tak widać. Podzieliłem też pomieszczenia, tutaj będzie garaż, więc nie będziemy go jako tak urządzać, bo mamy nie za wiele pieniędzy. Tutaj będzie salon, tutaj będzie jadalnia, tu będzie kuchnia, tu będzie łazienka. I u góry mamy tak naprawdę dwa pokoje, gabinet i łazienkę, więc taki optymalny dom dla rodziny z dwójką dzieci, coś takiego. O no, muszę zrobić schody i chciałbym, żeby te schody były czarne i te są w sumie czarne i są w sumie spoko. I nawet tak mógłbym je dać, gdzie one wyjdą. Okej. Jezu, stresuję się tym, nie wiem dlaczego, jakoś tak wydaje mi się, że po prostu jak przyjdzie do, wiecie, meblowania, to będzie źle. Dobra, mamy przejście tutaj i chyba zrobię po prostu zwykłe takie tutaj, nawet żeby było tutaj przejście jakby bardziej jeszcze do łazienki. No niestety drzwi będę musiał mieć najzwyklejsze takie jasne, no bo nie mogę sobie zmieniać nic, a też nie chcę kombinować, wiecie, później jeśli chodzi o drzwi, bo może być problem, jak wybiorę sobie na przykład jakiś, nie wiem, taki kolor, że nie będzie do niczego pasować, więc no, tak będzie to stabilnie robione bardzo. Zabiorę się na samym początku za kuchnię i to bym zasadniczo chciał wykorzystać te meble z wystroju marzeń, bo one wydają się najbardziej pasować. O, coś takiego. I tutaj zrobimy wtedy sobie stół okrągły. I już się złapałem na tym, <laughs> że zmieniałem kolor, co za typ. Bo chciałem tą lodówkę, ale jej podstawowy swatch jest ten i no nie są zbyt ładny. A ta jest już za droga.
O, zasadniczo tutaj mogę zrobić w sumie tak i zrobić oddzielnie kuchenkę i piekarnik i wtedy kolorystycznie to będzie wyglądać dużo, dużo lepiej. Wezmę też jakiś zlew i tutaj też na szczęście kolory pasują do siebie, więc jestem w miłości. Na ten moment będę stawiał najbardziej potrzebne rzeczy, a na pierdółkach skupię się potem. Więc zróbmy tutaj stół jadalniany. Myślałem o stole okrągłym, ale on ma okropny kolor, ten też ma okropny kolor i ten też kolor jest nie za ładny, bo ten kosztuje bardzo dużo, więc może po prostu pójdę w zwykłą, klasyczną biel za 200 simolonów. Zasadniczo to mogłoby zrobić robotę i tak samo zresztą krzesła. I mean, nie będzie to najpiękniejsza jadalnia na świecie, ale chociaż zda ona swój egzamin, a chyba o to chodzi najbardziej w tym challenge'u. I dam tutaj obraz, powiększę tutaj obraz i dam, żeby jakoś rozświetlić ten pokój zasadniczo. I chyba czas będzie dać tutaj niestety podłogi. Ej, to ma dla mnie <laughs> trochę sensu, o dziwo, powiem wam zupełnie szczerze, ale bardziej bym zrobił coś w tym stylu tutaj i dalej na przykład to tak i tu zrobił już jakieś panele. I don't know, czy mi to się widzi, czy nie, ale będę nad tym rozmyślał. I co takie panele bym dał? No bo chociaż ten kolor jest bardzo pomarańczowy, ale jest do przejścia, więc dam chyba ten kolor tutaj. I tyle. Słuchajcie, nie będziemy o tym myśleć, to najważniejsze. Jak coś wam się podoba, to zamknijcie oczy, nie myślcie. Czas na salon. I w salonie najważniejszą rzeczą jest telewizor, więc telewizor już postawię. Będzie mały, ale pierwszy swatch jest zachowany, więc to jest najważniejsze. I chyba dam po prostu zwykłą jakąś taką sofę albo na przykład tą sofę i drugą mniejszą. To by najlepiej wyglądało. Niestety jest ona w bieli, więc za dużo to tutaj ja sobie nie poszaleję. Oh my god. Serio? Nie wygląda to najlepiej. <laughs> Ale wykorzystam mój standardowy patencik, czyli jako szafkę pod telewizor po prostu szafki kuchenne i wygląda to dobrze, nawet się nieźle całkiem wpasuje, więc nie kombinuję za mocno. I przydałby się jakiś dywan, żeby to po prostu wyglądało. O Jezu, już chciałem zmieniać kolor, widzicie, to jest automatycznie po prostu przychodzi. Ten jest w miarę taki neutralny i dobrze wyglądający. Robię sobie wejście, ganek. W ogóle jak to się u was nazywa? U mnie to się nazywa ganek. I po prostu to jest takie frustrujące, że nie mogę po prostu zmieniać tych kolorów. Bardzo mnie to denerwuje, bo po prostu czuję się tak, wiecie, basicowo do niej i nic dosłownie nie mogę zmienić i wszystko to wygląda tak totalnie średnio. A jeżeli o kolory chodzi, no to będę tutaj ewidentnie człowiekiem, który uwielbia biały, bo nic innego mi tak naprawdę nie zostało zasadniczo. Jeszcze jako ja po prostu talent życiowy postanowiłem sobie, że zrobię sobie challenge wybudowania domu nowoczesnego. To nie jest łatwe, niby wiecie, białe rzeczy są okej, no nie, jest ich dużo, ale żeby dom nowoczesny wyglądał dobrze, to też nie jest najprostsza sprawa do zrobienia. Dobra, teraz by się przydał jakiś regał na książki. Ten jest git, ale ni ciut, ciut nie pasuje kolorystycznie, najprawdopodobniej wezmę ten, a on jest nieładny, ale no jest biały, a jest biały, więc jest nowoczesny. Po prostu takim Takim się kieruję dzisiaj przekonaniem. Fun fact, uwielbiam ten nowy kit z pierdółkami, bo on jest taki no realny po prostu, przecież to wszystko to jest totalnie, o patrzcie, coś co my byśmy mogli położyć na przykład na stole czy coś, o telefon i klucze, no przecież to jest idealne. No więc tak się prezentuje salon i wejście ogólnie, nie jest najgorzej, teraz zabiorę się za wykończenie kuchni i dodanie jakichś pierdółek, kwiatków i tak dalej, bo to wygląda na razie tragicznie. Jezu, jak ja bym chciał tego zmienić kolor, bo nie ma już ładniejszych rzeczy niestety. <gasps> Boże, kochani, teraz, a nie. Na szczęście, czy tak, przecież to jest podstawowa wersja tego obrazu i ja dopiero teraz zauważyłem, że jak dałem zupełnie z dupy inną wersję jego. Boże, mam nadzieję, że nie popełniłem więcej takich błędów. Trzymam kciuki, naprawiłem to już. Zatem tak wygląda kuchnia i nie przyznaję się do niej, nie podoba mi się, no cóż mogę powiedzieć. Okej, na dole tak naprawdę została nam łazienka, bo to jest tylko takie przejście jakby na taras. Takie miejsce, gdzie wiecie, oni będą trzymać swoje na przykład krabie, łopaty, takie pomieszczenie gospodarcze zasadniczo, o, coś w tym stylu. Okej, w łazience, no to akurat basicowo pójdziemy, tutaj chyba nawet nie będę dawał, a może nie basicowo, tylko wybierzemy coś takiego, że ciemny ten kibelek, chociaż on zasadniczo tu będzie mocno widziany przez okno, ale to zamkniemy tutaj zaraz. Będzie można sobie zasłonić. Że zrobię tutaj kibelek i tutaj na przykład, może na wejściu zrobię kibelek, a tutaj zrobię miejsce. Ej, elegancko to będzie wyglądać tu kibelek. I tu będzie, no trochę tu w prawo przesunę. Na zlewik. O, nawet jakiś taki pasuje kolorystycznie, do tego jakieś ładne lustro. Okej. Dywanik. Najgorsze jest w tym wszystkim to, że muszę dać ten sam obraz, bo to jest mój ulubiony obraz i jego wszystkie swatche są po prostu przepiękne. Chyba że ten dam, o. Okej, ten nie jest jeszcze najgorszy. I teraz po prostu przychodzi najgorsza rzecz. Jak ja mam tutaj dać kafelki? Te jasne są i totalnie nie pasują. W sensie wolę to zrobić tą łazienkę w ciemnych kolorach, ale zupełnie szczerze, jasna jest najbezpieczniejsza, bo tutaj nie ma pasujących w ogóle. Trudno znaleźć pasujące kafelki dolne do tych górnych, żeby to jakoś wyglądało. To jeszcze jest tak sporo miejsca, a uznałem, że zasadniczo nie mamy nigdzie takiego dużego lustra, gdzie można się przejrzeć oprócz wejścia, więc tutaj damy po prostu coś takiego. Jeszcze tu dam jakieś takie obrazki różne, żeby było, że niby one są specjalnie tak poukładane, a ja po prostu tutaj przeżywam katusze i muszę kombinować dosłownie z tymi obrazami, ale chciałem, żeby to po prostu wyglądało na bardziej zamieszkałe miejsce, więc... Zatem w ten sposób wygląda dół. I lecimy teraz do góry. Na górze zajmiemy się na samym początku sypialnią rodziców. Tutaj mamy już wybraną podłogę, więc chociaż taki jest plus. I zasadniczo sypialnie nie są trudne do zrobienia. Na przykład mamy takie łóżko bardzo ładne z wnętrz marzeń i ona jest spoko. I nie będzie trzeba za dużo tutaj kombinować. Damy też jakąś pasującą do tego szafkę z wnętrz marzeń pewnie, bo będzie pasować. Fun fact, nie ma żadnej ładnej szafy. To bym chciał, ale ta jest niebieska, w sensie morska jakaś taka. Nie ma żadnej ładnej szafy. No o, ta nie jest ładna, ale w najgorszym wypadku dam tu. O, ten obraz nie jest najgorszy do sypialni, więc spoko, dajmy go. Oczywiście ma on 30 razy lepsze kolory.
Ale wiecie, życie jest życie mnie. Niebieska sypialnia też nie będzie zła, niebieski z białym połączę. Chciałbym, żeby to po prostu miało więcej kolorów w sobie, więcej jakiejś takiej magii, więcej rzeczy, więc coś takiego może to wykombinujemy. Dobra, uznajmy, że ktoś, kto tutaj mieszka, lubi po prostu czytać, bo nie mam pojęcia, co zrobić w sypialni, więc uznałem, że zrobię po prostu kącik do czytania, proszę bardzo. Co za swatch, co za swatch to jest? Naprawdę żałuję, że nagrywam tego filmu z kamerką, byście widzieli moją frustrację na mojej twarzy. Ochyctwo, ochyctwo. Mam nadzieję chociaż, że wystrój mężczyzn będzie miał pasujące do tego etażerki. Okej, tak średnio, ale pierdółki jakieś też pododawane i tak zamyka się moja sypialnia. Co sądzicie? Napiszcie w komentarzach. Teraz myślę, że tutaj zrobimy pokój dla dziecka. Postaram się zrobić pokój dla dziewczynki. Tak, żeby było różowo, bo widzę, że mam tu trochę różowych słoczy. A może zrobię dla nastolatki pokój jakiś taki różowy? Słuchajcie, jest to jakiś plan. Mamy też takie truskawkowe biurko. Okej, ma to, słuchajcie, jakiś sens. On tutaj nawet mamy, słuchajcie, serduszkową taką, chyba lustro w ogóle. I przy okazji mamy tutaj jakąś półkę i klucze i wszystko. Dobra, ma to, zaczyna mieć to sens. Tutaj damy coś takiego. No, muszę dać po prostu wszystko z jednego, żeby to jakoś się połączyło. A to jest jakaś tablica? Tablica na wiadomości. Okej, może być. Tutaj to powiesimy. Taka lampka. Ej, dobra, powiem wam, że to zaczyna nabierać koloru. Jakbym dał tutaj, no niestety nie dam szalonych kolorystycznie zasłon. Chyba że te. Dajmy to, słuchajcie, idźmy na całość po prostu. I tutaj musi ktoś, kto mega lubi kolory, po prostu przebywać, ale jak to komuś pasuje, to why not? No, mieszkalibyście w takim pokoju? Jest kinda crazy, ale jest wszystko, co w sumie nastolatce potrzeba, więc ja myślę, że przejdzie. <laughs> Dobra, teraz zajmiemy się łazienką, która jest tutaj na górnym piętrze. Wolałbym tu wziąć wanną prysznic, ale ten jest obrzydliwy, jest różowy i w ogóle nieładny, ale ten drugi jest spoko. Tak samo możemy wziąć ciemny kibelek, który mieliśmy tam na dole i tu zrobić podobną wersję szafek, które tutaj tam na dole były. Kolejny ten sam obraz <laughs> już z kolei zresztą, ale nie, no ta łazienka będzie git, zrobimy ją bardzo podobną do tej po prostu na dole i wydaje mi się, że można nawet ją zaakceptować, zupełnie szczerze powiem. Jest słodka. Dobra, teraz musimy dać jakieś fajne... <gasps> Boże, dziękuję, że to jest w czarnym kolorze, mogę teraz tutaj to ładnie obramować. Boże, nawet nie wiecie, jak jestem szczęśliwy. O nie, się zmieniło. To zmienimy to na to. No i już lepiej to wygląda, już lepiej. No, ale wracając do płotów, musimy dać jakiś fajną balustradę tu. Ta jest całkiem nowoczesna, ma trochę czarnego, trochę białego w sobie, więc jest cool. I teraz mamy faktycznie możliwość zrobienia naszego gabinetu, który już tutaj stoi, jego początek od jakiegoś czasu i bym zrobił go właśnie, że tutaj będą jakieś książki, tutaj będą jacyś może goście od tej osoby przychodzić, więc jakiś fotel by się też przydał. I tu jakąś taką szafkę, w której może będą jakieś takie niby dokumenty czy coś. I patrzcie, po prostu gabinet jak ta lala zrobiony. Elegancja. Polecę z czymś takim i też z bielą.
Klasyczną, standardową. Ma to dosyć dużo sensu. I tutaj zasadniczo mamy też dużo miejsca, więc możemy zrobić jakiś taki, nie wiem, pokój relaksu po prostu, że zrobimy kanapę, zrobimy telewizor też, albo może bez telewizora, tylko po prostu kanapę. A, chciałem już zmieniać, patrzcie, ale nie. Tylko coś takiego sobie zrobimy tutaj po prostu kanapę narożną. Powkładamy jakieś obrazy. Nie jest źle. No i w sumie można powiedzieć, że drugie piętro też jest skończone. Tutaj mamy skończone pierwsze piętro i teraz czas zająć się landscapingiem i tarasem. Na tarasie to wiecie, zrobimy sobie grillka. Chciałem to najbardziej zrobić w czarnym kolorze, no ale niestety nie mogę, więc po prostu zostawimy to tak. I teraz czas na landscape. A jakbym zrobił płot, zrobił po prostu taki płot i tutaj dał jakby, że ten płot jest płotem do tej działki, to wyglądałoby to dosyć dobrze, co? No niestety będzie problem z tutaj z landscapingiem, no bo na przykład ja bym takich aż kolorystycznie kwiatów nie dał, te są spoko. No i dobra, tak wygląda mój dom i tak wygląda ten challenge. Chyba mi poszło nieźle, w sensie to nie jest trudny challenge, powiem wam zupełnie szczerze, tylko to jest frustrujący challenge, ponieważ gdybym ja miał możliwość zrobienia innych kolorów, to ten dom wyglądałby 30 razy lepiej. No a tak to wyszło to, co tutaj mamy. Dajcie znać, czy spróbujecie tego challenge'u. Ja oczywiście polecam bardzo, bardzo mocno i oczywiście zachęcam was, słuchajcie, do wbijania do linków w opisie do Goodie. I ja oczywiście dziękuję bardzo Goodie za zasponsorowanie tego filmu. No i cóż, do zobaczenia, moi kochani, do następnego. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się film podobał, komentarz, subskrypcję i napiszcie, co dzisiaj jedliście na obiad. Cześć!